Widziałeś te ich okropne zębiska? Prawie nas... <laughs> Już mnie prawie połknął, a ja mu hop na łeb i łapą go. <laughs> Już nas prawie miały. A ty... Ale ty jesteś odważny.
Kwiatku, światło zbudź, pokaż mocy dar, odwróć czasu bieg i wróć mi dawny skarb, mój dawny skarb.
Nie, już sobie poszła. Zabrała kufra i smyka i futrzaka i satyna i szylinę i dużego i Gwidona diamenta i klika. I dlatego przyszłam zapytać, pójdziesz ze mną do Bergerowa ich ratować czy nie? Czekaj, ja e, wiem, że mi nie wybaczysz. I byłam kompletną idiotką. Też bym sobie nie wybaczyła. Nieodpowiedzialną i bezmyślną, jak głupi królik. Ale nie chcę, żeby drapieżniki cierpiały za moje błędy. Muszę to odkręcić. Ale bez ciebie mi się nie uda. A, a potem możesz mnie nienawidzić. I, i będziesz mieć rację, bo byłam o- okropnym przyjacielem i cię zraniłam i będziesz mógł o mnie zapomnieć, wiedząc, że, że miałeś rację cały czas. Bo naprawdę jestem tylko głupim królikiem.